Witam serdecznie na kanale Rich Zone w następnym odcinku serii poświęconej programowaniu neurolingwistycznemu. Ostatnio uczyliśmy się, czym są submodalności oraz jak za ich pomocą zmieniać odczucia wywoływane przez doświadczenia. Dziś zajmiemy się drugą częścią N L P, czyli obszarem lingwistycznym. Język ma duże znaczenie w komunikacji. Odpowiednie jego opanowanie pozwala na osiąganie zamierzonych celów znacznie szybciej. Poza tym źle używany język może ograniczyć nas w wyrażaniu siebie i swoich myśli. Dobierając odpowiednie słowa, możemy osiągnąć praktycznie każdy cel komunikacji. E-Prime. Jest to styl językowy, który polega na unikaniu słowa być i wszelkich jego form. Byliśmy, jesteś, będziesz, będzie i tak dalej. Może wydaje się to proste, ale czasami może być naprawdę trudno znaleźć odpowiedni zamiennik. Po co więc utrudniać sobie życie? A to dlatego, że słowo być może powodować wiele niejasności. Poza tym E-Prime zmusza do precyzyjnego przemyślenia tego, co chcesz powiedzieć, a nie jedynie wybranie odpowiedniego sposobu. Moim zdaniem te wspaniałe gramatyczne omijanie prowadzi do rewelacyjnego wzrostu jakości tego, co mówimy, a tym samym wzrostu umiejętności komunikacyjnych. Hierarchia języka. To, co chcemy przekazać za pomocą słów, może mieć znaczenie ogólne lub szczegółowe. W N L P wyróżnia się metamodel oraz model Miltona. Metamodel służy do określenia szczegółowej i precyzyjnej informacji. Natomiast model Miltona służy do maksymalnego uogólnienia. W N L P nazywa się to artystyczną niejasnością. Każdy z tych modeli ma swoje własne zastosowanie, ale o tym opowiem dopiero w kolejnych dwóch odcinkach. Z reguły język, którym się posługujemy, znajduje się gdzieś pomiędzy tymi dwoma skrajnościami. Krokowy sposób komunikacji. Jest to przydatna umiejętność, która pozwala kierować rozmową w zupełnie nowy sposób. Wyróżniamy krok w górę, w dół oraz w bok. Myślę, że najlepiej zobrazuje to przykład. Pomidor. W górę warzywa. W górę rośliny. W bok zwierzęta. W dół ssaki. W dół delfin. W bok wieloryb. Kroki w górę mogą oderwać uwagę od trudnych, lecz mało istotnych zagadnień. Kroki w dół pozwalają skupić uwagę na mniej istotnych zagadnieniach, ale takich, co do których wszyscy są zgodni. Kroki w bok polegają głównie na porównaniu do innego podobnego przypadku, który został rozwiązany w sposób, na którym ci zależy. Ten sposób jest szczególnie przydatny podczas negocjacji.
Świadomość wewnętrzna i zewnętrzna. Podobnie jak nasz styl mówienia, również nasza uwaga może być skupiona albo na tym, co na zewnątrz, albo wewnątrz. Oczywiście najczęściej błądzimy gdzieś pomiędzy jedną a drugą skrajnością. Skupienie na zewnątrz kojarzy nam się z byciem uważnym, skupionym, mamy wtedy wytężone zmysły, a nasz mózg ciężko pracuje. Natomiast wewnętrzny stan świadomości kojarzy nam się z relaksem, z regeneracją sił, jest naturalny i przyjemny. Jak posługiwać się językiem? Umiejętność zaawansowanego porozumiewania się za pomocą słów wyróżnia ludzi spośród wszystkich organizmów na Ziemi. Niewątpliwie ta umiejętność miała ogromny wpływ na to, jak daleko dziś jesteśmy. Lecz niewątpliwie język ma jeszcze mnóstwo wad, przez które często dochodzi do błędnego przekazania i złej interpretacji przekazywanych informacji. Sprawia to, że język staje się barierą w przekazywaniu myśli. Oczywiście mimo tych wszystkich wad, język stawia nas na samym piedestale wszystkich znanych nam form życia. Dobieranie odpowiednich słów. Nominalizacja albo urzeczowienie to nadanie czasownikowi lub przymiotnikowi cech rzeczownika. Przykłady nominalizacji to miłość, pewność siebie, precyzja, przeznaczenie i tak dalej. Gdy głębiej się nad tym zastanowimy, samą nominalizację również można zaliczyć do nominalizacji. Nadmierne używanie nominalizacji prowadzi do problemów w komunikacji. Dlatego najlepiej używać specjalnego rodzaju czasowników. Czasowniki sensoryczne cechują się tym, że z ich pomocą można sobie wyobrazić, jak my lub ktoś inny wykonuje daną czynność, a dzięki temu komunikacja przebiega dużo sprawniej. Jeśli powiemy Adam jest geniuszem, tak naprawdę niewiele nam to mówi. Dlaczego ktoś nazwał go geniuszem? Być może jako pierwszy w klasie wykonał zadanie z matematyki lub rozwiązując test na inteligencję osiągnął sto dziewięćdziesiąt punktów I Q. Gdybyśmy od początku powiedzieli, co sprawiło, że uważamy go za nieprzeciętnie inteligentnego, wtedy nasz rozmówca sam może stwierdzić, czy uważać go za geniusza, czy nie. Hierarchia czasowników. Podobnie jak w hierarchii języka, czasowniki również można podzielić na ogólne i precyzyjne. Mogę powiedzieć na przykład, mój przyjaciel dużo podróżuje, ale mogę również powiedzieć, mój przyjaciel dużo jeździ samochodem i dzięki temu znacząco zwiększyć zrozumiałość komunikatu. Zadanie na dziś. Weź do ręki jakiś tekst i spróbuj zastąpić słowo być i wszystkie jego formy, tak by jednocześnie zachować zrozumiałość. Możesz również wybrać jakieś słowo i stosując krokowy sposób komunikacji, spróbuj znaleźć najbardziej ogólne i najbardziej precyzyjne pojęcie. Możesz również poruszać się na boki, szukając równoznacznych terminów.
To już wszystko w tym odcinku, a w kolejnym zajmiemy się modelem Miltona, który stosuje się między innymi w hipnozie. Trzymajcie się!